Siema! To znaczy szczęść Boże! W dzisiejszym odcinku Szczęść Boże znajdujemy się przed opuszczonym kościołem. Za chwilę do niego wejdziemy, ale zanim chciałbym wam opowiedzieć o nim krótko historię. Po pierwsze pragnę zaznaczyć, że to jest jedyna pamiątka, która pozostała po tej wsi. Kościół jest jedynym miejscem, który został po opuszczonej wsi, której tak w zasadzie zostały tylko teraz już same pola.
Kościół pod wezwaniem świętej Heleny został wzniesiony w roku tysiąc osiemset dziesiątym. Oprócz daty wybudowania mamy jeszcze jedynie datę odnowienia kościoła. Dzięki inicjatywie mieszkańców świątynia została wyremontowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Obecnie stoi samotnie w otoczeniu łąk, ponieważ wieś, która niegdyś tu stała, została całkowicie zrównana z ziemią. Na ścianach i suficie zachowały się piękne malowidła. Pozostał także chór. Po dawnym ołtarzu nie został już praktycznie ślad. Niestety, ze względu na to, że kościół jest ciągle dewastowany, nie wiadomo, jak długo będzie nam dane go podziwiać.
I wchodzimy do środka. Znajdujemy się już w środku tego kościoła. Kościół w porównaniu do obiektów, które kiedyś zwiedzałem, jest w dość dobrym stanie. Na ścianach pozostały jeszcze obrazy. Na środku kościoła jest częściowo zachowany fragment figury bądź fragment krzyża Pana Jezusa. Obok jest też tabernakulum. Niestety w stanie już takim dość agonalnym, ale jest. Widzimy, że tutaj znajduje się prezbiterium, co oznacza, że ołtarz znajdował się w tej części. Co też oznacza, że msze w tym kościele odprawiane były w języku łacińskim w obrzędzie trydenckim. Z głównej części przechodzimy teraz do zakrystii, czyli tu, gdzie księża razem z ministrantami przygotowują się do mszy świętej. Zakrystia jest dość niewielka. Yy, oprócz tego, że mamy dwa okna, jedno z jednej, drugie z drugiej strony, mamy jeszcze na środku szafkę. I tak w zasadzie to jest całość, co nam pozostało z zakrystii. Już?
Hmm?
Znajdujemy się teraz na strychu. Ze strychu mamy przejście na chór. Tu najprawdopodobniej organ nie było, bo to zbyt mały kościół. Mogło być jakieś małe ewentualnie, czy coś. Ale na pewno tu też były miejsca dla ludzi. Ale co jest pewne? Co jest pewne? Że są stąd świetne widoki. To trzeba przyznać. Na suficie, tutaj w kościele, jak widzicie, mamy też obrazy. Tu jest święta Teresa, a po drugiej stronie jest święty Kazimierz. Kościół jest pod wezwaniem świętej Heleny. I teraz przejdziemy zobaczyć, co znajduje się na terenie dookoła kościoła. Jak widać, obecnie nic tutaj nie ma, ale z informacji, które wyczytałem, kiedyś znajdował się tutaj cmentarz. Cięcie, tak w zasadzie. Cięcie. Według informacji, które wyczytałem, celebracje liturgiczne w tym kościele skończyły się około roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego i od tego czasu świątynia popada w coraz większą ruinę. Jednak mimo wszystko była ciekawa i było warto tu przyjechać i ją zobaczyć. Dziękuję. Tyle na dziś. Z Panem Bogiem!